Niektóre drzwi otwierają się dopiero wtedy, gdy pakujesz walizki. Jest rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty czwarty. Młody aktor stawia się do Hollywood, by zrobić karierę. Takich jak on jest wielu i dziewięćdziesiąt dziewięć procent z nich kończy rozczarowana. Jednak ten przypadek pozna świat.
Początkowo dostaje się do programu dla młodych aktorów i zarabia sto pięćdziesiąt dolarów tygodniowo. Nie robi jednak na nikim większego wrażenia, łapie drobne role i ledwo wiąże koniec z końcem.
Raz jest bardzo blisko sukcesu, bo Jacques Demy wybiera go do głównej roli w swoim filmie, ale producent nie widzi w nim potencjału i nie pozwala mu grać.
Przyjmuje role, które sam uznaje za upokarzające. Na utrzymaniu ma żonę i dwoje dzieci. Po prostu praca aktorska daje nieregularne i niskie dochody.
Ma dom do remontu i nie stać go na wynajęcie fachowców, dlatego postanawia przekwalifikować się na stolarza. Idzie do biblioteki i fachu uczy się z książek. Staje się tak dobrym stolarzem, że nie tylko remontuje własny dom, ale zaczyna zarabiać w zawodzie i dostaje dostęp do ludzi z Hollywood, którym wykonuje po prostu prace stolarskie.
Tą drogą, po znajomości, dostaje się na casting filmu George'a Lucasa American Graffiti.
I dostaje tam drugoplanową rolę Boba, aroganckiego kierowcy.
Ale to jest tylko chwilowy sukces, niczego nie zmienia.
Wraca więc do zawodu stolarza i pracuje nocami, by ktoś z branży go przypadkiem nie rozpoznał.
Ale pewnego dnia podczas montowania portyku wpada na niego Lucas z Richardem Dreyfussem. Właśnie organizują casting do nowego filmu Star Wars.
Nasz bohater wie, że jest taki casting, ale jest z niego wykluczony, dlatego że Lucas stosuje twarde zasady, gdzie nie powtarza obsady aktorskiej.
Natomiast mają problem przy castingu i proszą go o to, żeby czytał kwestię jako partner do kandydatów.
Do roli Hana Solo startują Al Pacino, Kurt Russell, Christopher Walker.
Ale nikt nie jest tak dobry jak on.
Finalnie to jego reżyser prosi o objęcie roli Hana Solo.
W ten sposób świat poznaje Harrisona Forda. Czasami trzeba zwolnić, odpuścić, zmienić strategię i wszystko układa się na nowo.
Jeśli czujesz, że twój czas jeszcze nadejdzie i czekasz na swoją szansę, polub film, zapisz go i udostępnij innym.
Przejrzyj pozostałe filmy z naszego kanału, bo są naprawdę inspirujące.